Cześć. Chyba jestem na żywo, na wszelki wypadek dajcie mi znać. To będzie live o akcjach i tylko o akcjach. On będzie bardzo krótki. Przypominam, że w niedzielę widzimy, w niedzielę widzimy się ponownie o godzinie czternastej, tak jak dzisiaj, na webinarze. I jeśli ktoś chce, chce wziąć udział w webinarze, to pod tym filmem, pod transmisją ma link do zapisu. No, mamy już ponad tysiąc osób zapisanych. Jak dobrze pójdzie, dobijemy do dwóch tysięcy, tak jak miesiąc temu. No a dzisiaj tylko akcje. YouTube mi mówi, że jest nieprawidłowa, stan transmisji nieprawidłowy. Dajcie mi znać, czy, czy mnie widzicie. Nie, na wszelki wypadek jeszcze napiszę na czacie. Okej, z tego co widzę, wszystko jest w porządku. Jestem na żywo. No dobra. To lecimy z tematem. Ym, najpierw taki bardzo szybki wstęp. Był wczoraj update akcji do wersji sześć kropka cztery. Ten update już został wysłany, ale jeśli akcji nie macie, bo na przykład, no bo ktoś chce na przykład wersję darmową, ale jeszcze z niej nie korzystał, to niech sobie wejdzie na ten link, który widać albo pod filmem, albo który się wyświetla na ekranie i tam akcję można pobrać za darmo. Tych akcji jest, nie wiem ile ich jest, za darmo jest chyba trzynaście, a w wersji płatnej chyba dwadzieścia sześć. To znaczy w wersji płatnej na pewno dwadzieścia sześć plus dziesięć akcji do obsługi yy, wtyczek Nik Collection. Jeśli nie ma obrazu, to Jacek, spróbuj sobie odświeżyć i powinno być w porządku. Dobra, to przechodzimy już do, do tej właściwej części webinaru, webinaru live'a. Pokażę Wam, jak u mnie wygląda mm, ten plik, który ściągacie sobie na dysk twardy. Gdzie to było? Tutaj. Ok, coś takiego. Zwykły zip. Klikacie dwa razy, czy rozpakowujecie w jakikolwiek sposób. Wchodzicie do środka i macie dwie wersje. I tutaj jest drobna zmiana. Ja wcześniej polecałem instalować wersję yy, Nie, nieważne jakiego macie Photoshopa, to polecałem najpierw próbować instalować wersję, która jest przeznaczona dla nowych Photoshopów. Teraz zrobiłem bardzo dużo zmian dla tych osób, które mają starsze Photoshopy i jeśli ktoś ma Photoshopa C S sześć, C S pięć, C S cztery, nawet C S trzy, jakiegokolwiek poza Photoshopami C C, to niech sobie zainstaluje tą wersję. Akcję w wersji C S. I tam będziecie mieli bardzo dużo usprawnień. Jeśli ktoś ma aktualnego Photoshopa, czyli na przykład C C dwa tysiące piętnaście, no to wtedy instaluje akcje, które są w tym folderze. Zresztą tutaj jest instrukcja, opis i opis jest dużo bardziej szczegółowy niż był wcześniej, bo macie między innymi opis, no nie każdej, ale prawie każdej akcji, także można sobie tego używać jako ściągi. Wchodzę do folderu z akcjami i ja już mam zainstalowane. I tutaj jest kolejna zmiana. Jeśli ktoś już wcześniej miał moje akcje, to radziłbym je odinstalować i dopiero później zainstalować tą nowszą wersję. Więc zróbmy to. Tutaj jest okno z akcjami. Wyłączam tryb przycisków, czyli button mode. Mam angielską wersję Photoshopa zamiast polskiej, ale to w sumie bez znaczenia. Do tego, co tutaj pokazuję, nie ma żadnej różnicy. Zaznaczam akcję Voland V sześć i usuwam je. Czyli przeciągam do kosza. Yy, Można też usunąć pędzle. Prawdopodobnie nie trzeba. Jeśli macie ostatnią wersję moich pędzli, to nie musicie tego robić. Jeśli nie macie ostatniej wersji, tylko macie jeszcze jakąś całkiem starą, to na wszelki wypadek możecie też te pędzle usunąć. Czyli wybieracie pędzel, klikacie gdziekolwiek prawym przyciskiem, zaznaczacie Voland V sześć, prawy przycisk, usuń grupę. Ok, i to usunie grupę razem z pędzlami. No dobra. I teraz mogę tę akcję dodać, czyli po prostu klikam na nich dwa razy. Gotowe. I to samo z pędzlami. Gotowe. Jeśli macie dużo Photoshopów, na przykład ktoś ma wersję C S i wersję C C, albo ma kilka wersji C C, to można sobie przeciągnąć ten plik na ikonę Photoshopa i w ten sposób to dodać. I wtedy wybieracie konkretnie, do którego Photoshopa to zostanie zaimportowane. Jeśli z jakiegoś powodu bardzo nie chcecie usuwać moich starych akcji, to obowiązkowo przesuńcie grupę z tymi nowymi akcjami na samą górę. To jest ważne. Ja wiem, że to się wydaje kompletnie bez sensu i że to nie ma żadnego znaczenia. To ma znaczenie, odkryłem to niedawno. Kolejność grup ma znaczenie, jeśli te grupy się nazywają tak samo. Kiedyś to wytłumaczę, kiedyś zrobię webinar o tym, jak się robi akcje, tak żeby nie sprawiały problemów i wtedy to omówię. Natomiast dzisiaj skupmy się na tym, że po prostu te akcje muszą być na samej górze, a jeśli nie macie moich starych akcji, to możecie mieć w jakimkolwiek miejscu i wtedy to już nie ma znaczenia.
Ja zawsze używam akcji w trybie Button Mode, czyli tryb przycisków, więc klikam tutaj i wciskam Button Mode. Ok, no to taki wstęp, który jest zawsze przy okazji każdego live'u o akcjach, ale może są tu jakieś nowe osoby, więc im się to przyda. Jeśli, to jeszcze takie ostatnie info z tych podstawowych, jeśli w ogóle nie widzicie tego okienka z akcjami, to w menu Window, Actions albo operacje po polsku. I wtedy Wam się to okienko pokaże. Dobra, a teraz przechodzimy do tej właściwej części. Przede wszystkim zostały dodane akcje do Instagrama, do przygotowania zdjęcia do publikacji na Instagramie. Ale nie tylko. I została dodana jeszcze jedna taka akcja dość dziwna, ja ją pokażę później na samym końcu. Najpierw skupmy się na Instagramie. To są te akcje, które są tutaj. Instagram Crop, Instagram No Crop, Instagram Square, Instagram Story Crop i Instagram Story. Jeśli ktoś zainstaluje wersję do starego Photoshopa, do Photoshopa C S, to będzie miał tych akcji trochę więcej, dlatego że stare Photoshopy nie są w stanie zastosować innych akcji do zdjęć pionowych, do zdjęć poziomych i tak dalej. Tam musicie sami zdecydować, czy wasze zdjęcie jest pionowe, czy poziome. Moje akcje do nowych Photoshopów są zrobione tak, że one automatycznie wykrywają, jakie to jest zdjęcie i stosują inne ustawienia w zależności, jaka to jest fotka. Tak samo jest z akcją Start. W zależności, czy macie zdjęcie ośmiobitowe, czy szesnastobitowe, no to wiadomo, zostaną dobrane inne ustawienia. I tak samo jest z tymi akcjami instagramowymi. Podstawowa akcja to jest Instagram Crop, ta pierwsza. No to klikam, uruchamiam ją. Wyostrzenie się odbywa inteligentnym wyostrzeniem, czyli Smart Sharpen, dlatego że moim zdaniem to jest najlepsza opcja wyostrzania w tej chwili, lepsza niż filtr górnoprzepustowy, przy czym w starych Photoshopach Smart Sharpen działało bardzo źle, w Photoshopach przed C S sześć. Dlatego jeśli macie akcję w wersji C S do tych starych Photoshopów, to tam nie będzie inteligentnego wyostrzenia, tylko tam będzie to się odbywało inaczej, standardowo filtrem górnoprzepustowym. Ok. I to, co ta akcja zrobiła, to po pierwsze zmieniła mi zdjęcie do rozmiarów Instagrama, do takich rozmiarów, żeby zdjęcie było maksymalnie szerokie i maksymalnie wysokie, bo Instagram ma te swoje ograniczenia. Więc jeśli zdjęcie mi się nie mieściło w całości na wysokość, no to ono zostało wykadrowane. I muszę sobie je ustawić tak, jak chcę, żeby wyglądało na Instagramie. Jeśli zdjęcie byłoby wyższe, no to później Instagram kazałby mi je przyciąć, więc nie byłbym go w stanie tego opublikować. Po drugie, przed chwilą zrobiliśmy wyostrzenie. To więc przechodzę tutaj na warstwę niżej i wyostrzam.
I tyle. Mogę zdjęcie już zapisać. Ta akcja zawsze mi dostosuje te wymiary, żeby właśnie wyciągnąć maksymalną szerokość, maksymalną wysokość. Dalej. Gdybym, sobie to wyłączę, gdybym nie chciał tego zdjęcia usuwać ani góry, ani dołu, to robię tak. Następna akcja. Instagram no crop. I tutaj jakby to sobie rozwinąć, tutaj w nawiasie jest jeszcze napis pasy, dlatego że ta akcja dodaje pasy po bokach. Uruchomiłem, dobieram wyostrzenie. Niech będzie trzydzieści procent. OK. I teraz zdjęcie ma dalej takie wymiary, żeby wypełnić y, całą przestrzeń, ale będą po bokach te pasy. No, nie da się inaczej opublikować na Instagramie zdjęcia w takim rozmiarze. Y, możecie to teoretycznie zrobić przez jakieś programiki, które są na iPhone'a, na telefon z Androidem. Natomiast wtedy był zawsze ten problem, że trzeba było strasznie dużo kroków zrobić, żeby zdjęcie miało prawidłowy rozmiar, żebyście je mogli wyostrzyć poprawnie i żeby jeszcze dodać te pasy. Zazwyczaj kończyło się to po prostu słabą jakością. Tutaj ta jakość będzie maksymalna, jaką jesteście w stanie wyciągnąć. No i znowu... Aha, i tutaj od razu będziecie mieli zaznaczoną tą maskę i od razu będziecie mieli wybrany pędzel z od razu ustawionym kolorem białym i ustawionym wszystkim tak, żeby się dało maskować. Dlatego, że tutaj już nic nie, niczego nie przestawiacie, tą grupą w żaden sposób nie ruszacie, no bo zdjęcie wam się mieści w całości, więc jedyne co musicie zrobić, to wziąć pędzel i wymaskować tam, gdzie ma być ostro. Ok. Ym, dalej. Akcja Instagram Square. No to jak sama nazwa wskazuje, pewnie wszyscy wiedzą. Ym, zrobi mi kwadrat. I decyduję, przesuwam w górę, w dół. Ym, no, niech to będzie w ten sposób. I znowu wymiary są zrobione takie, żeby na Instagramie było dobrze, czyli tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt. Wyostrzenie jest automatycznie zrobione. Jeśli będziecie mieli starą wersję Photoshopa, no to to, o czym mówiłem wcześniej, będziecie mieli dwie akcje. Instagram, Instagram Square do zdjęć poziomych i do zdjęć pionowych. No i wtedy sobie wybieracie, jeśli macie zdjęcie pionowe, to Instagram Square, pion i tyle. Tak, powtórka będzie do zobaczenia. No, Marcin pozdrawia z deszczowej Irlandii, a ja pozdrawiam z Bangkoku, w którym jest trzydzieści dziewięć stopni w tej chwili. Przynajmniej temperatura odczuwalna. Yy, dobra, lecimy dalej. Ym, zróbmy sobie w ten sposób.
Jeśli mieliście już wcześniej zdjęcie teoretycznie przygotowane do Instagrama, tylko po prostu było bardzo, bardzo duże yy, i było kwadratowe, to wtedy właściwie możecie uruchomić i akcję Instagram Crop, i Instagram Square, dlatego że akcja automatycznie wykryje, że to zdjęcie już jest kwadratowe, więc zastosuję dla niej takie ustawienia, żeby było w porządku. Więc klikam na przykład Instagram Crop. A, tylko ważne. Yy, uruchamiając którąkolwiek z tych akcji, widzicie, że tutaj jest taka gwiazdka przed nazwą. Gwiazdka Instagram Crop i tak dalej. Wszystkie akcje, które mają gwiazdkę, muszą być uruchomione wtedy, kiedy macie wybraną warstwę, która jest najwyżej widoczna. Czyli nie wybieram sobie tej warstwy i nie uruchamiam akcji, tylko wybieram albo całą grupę, albo tą warstwę, która jest na górze i wtedy odpalam akcję. No więc niech będzie na przykład Instagram Square. Gotowe. Rozmiar będzie prawidłowy pod Instagrama. Ym, dalej. A, jeszcze coś. Założenie jest takie, że macie używać tych akcji do zdjęć, które, z których faktycznie da się wyciągnąć fajną jakość, czyli do zdjęć w oryginalnym rozmiarze, a przynajmniej w oryginale, w, a przynajmniej w rozmiarze w miarę dużym. Jeśli macie jakieś miniaturki zdjęć, no to wtedy używanie tych akcji trochę mija się w celem. Jasne, z celem. Jasne, można to zrobić, ale ja bym radził używać tego na oryginalnych plikach P S D. Ok. Ym. Wróćmy sobie do tego zdjęcia. Jeśli chcecie przygotować zdjęcie do Instagram Story, ja tego nie robię. Ja wrzucam na story zdjęcia jakiekolwiek. Dla mnie się tam nie liczy zbytnio jakość, ale jeśli ktoś prowadzi Instagrama w jakiś tam sposób profesjonalny i chce mieć zdjęcia jak najlepsze, chce mieć perfekcyjną jakość, czyli chce je, je wyostrzyć jak tylko się da, no to są dwie akcje do tego. Instagram Story Crop dopasuje odpowiedni rozmiar, wyostrzy zdjęcie i wykadruje od razu do tego rozmiaru instagramowego, do tego, który jest w wytycznych Instagrama, czyli już tutaj sobie przesuwacie w lewo, w prawo dokładnie tak, jak chcecie, żeby zdjęcie wyglądało. Druga opcja to jest po prostu Instagram Story. I to jest zwykłe wyostrzenie z pomniejszeniem właśnie według wytycznych Instagram Story, ale tutaj już nie przesuwacie w lewo, w prawo, po prostu dostajecie plik, który jest odpowiedni na wysokość, ale za szeroki. Więc wrzucając go na Instagrama, na story, on, no, będziecie musieli tam zdecydować, czy go przesuwacie w lewo, czy w prawo, ale nie stracicie na ostrości. Dlatego, że wy go nie będziecie skalować, nie będziecie go y, zmniejszać jeszcze bardziej, tylko on na wysokość zostanie bez zmian. Jedyne, co zrobicie, to utnięcie jego boki. Więc wyostrzając tutaj, w tej chwili, ta ostrość zostanie i będzie taka na Instagramie. Oczywiście w ramach tego, na co nam Instagram pozwala, no bo wiadomo, że tam jest kompresja.
Dalej. Jeśli macie zdjęcie poziome, no to to, o czym mówiłem na samym początku. Instagram to wykryje. Co ja mówię? Instagram. Moja akcja to wykryje. I jeśli odpalicie Instagram Crop, to on wam nie zrobi wtedy żadnego kadrowania, dlatego że no to by było trochę bez sensu, bo Instagram pozwala publikować zdjęcia na maksa szerokie, więc jedyne co zrobi, to zmniejszy nam do takiego rozmiaru, żeby to można było sobie wyostrzyć i opublikować, ale szerokość będzie bez zmian. Jeśli ktoś chce, żeby to zdjęcie wypełniało większą część ekranu, no to wtedy zamiast tej akcji po prostu odpala Instagram Square, czyli robi z tego kwadrat. I tutaj znowu ta akcja też wykryje, czy to jest zdjęcie poziome czy pionowe i dobierze odpowiednie ustawienia. No i ustawiacie jak chcecie. Przechodzicie niżej, żeby wyostrzyć. Ok. Ja polecam Wam zawsze ustawić najpierw odpowiedni kadr, czyli w lewo, w prawo, a później dopiero ostrzyć, nieodwrotnie, bo jeśli wyostrzycie najpierw, to później sobie przesuniecie kadr i się okaże, że ominęliście jakiś fragment, którego wcześniej nie było w kadrze, nie widzieliście go, więc podwójna robota, niepotrzebnie. Jest jeden problem z tymi akcjami, którego mm, nie da się obejść. Znaczy problem, no ciężko powiedzieć, że to jest problem. Jeśli go użyjecie, jeśli użyjecie akcji do zdjęcia, do którego nie ma potrzeby tej akcji używać. Czyli jeśli użyjecie do zdjęcia, które tak czy tak, yy, które jest pionowe, ale ma taki rozmiar, że i tak bez problemu się zmieści na Instagramie. Wtedy jeśli odpalicie Instagram Crop, to stanie się coś takiego. To znaczy wszystko będzie ok, przystosujecie zdjęcie do Instagrama, yy, ustawi wam się odpowiednia rozdzielczość i tak dalej, ale będzie trzeba zmienić jedną rzecz, zaraz to pokażę. Coś mi tutaj zamuliło komputer. To jest chyba bardzo duży plik. To jest P S D z wieloma warstwami. Używaliśmy go kiedyś na webinarze. Na ostatnim webinarze było to pokazywane. Ok. No i to, co się stało, to tutaj zostały piksele na dole, mm, przezroczyste. Więc muszę sobie po prostu wziąć narzędzie do kadrowania i te piksele uciąć. To się dało ominąć. Ja nawet zrobiłem akcje, które y, też automatyzują tą część. Natomiast z nimi później był inny problem, były komplikacje, więc musiałem się z tego wycofać i stwierdziłem, że no do takich zdjęć, które się mieszczą na Instagramie, pewnie i tak nikt tego nie będzie używał, no bo do tego mamy zwykłą warstwę do pomniejszania i wyostrzania, jej można użyć. No więc zostawiłem to tak, jak jest. Ok, to sobie zamknę.
Ym. Zrobiłem jeszcze jedną akcję, która nie jest związana z Instagramem. Powiedzmy, że mm, użyłem jakiejś, no niech to będzie kurz i rysy. Takiego samego przykładu podałem, takiego samego przykładu chyba użyłem, jak opisywałem tą akcję na Facebooku. No i chcę usunąć tutaj te białe punkty, więc usuwam je tą akcją. Tak było przed kurz i rysy, tak jest po. No i widać, punkty zniknęły. Klikam OK. Yy, zaznaczam teraz pędzlem. No i gotowe. I ja teraz mam całe zdjęcie wypełnione pikselami na tej warstwie. Czyli mam dodatkowe czasami trzydzieści, czasami pięćdziesiąt megabajtów do wagi pliku, które są niepotrzebne, bo ja potrzebuję tylko ten malutki obszar. Więc dodałem akcję, która się nazywa usuń niewymaskowany obszar. Tutaj. I ona służy właśnie do takich sytuacji, kiedy mam jakąś warstwę, która jest prawie cała zakryta, albo może być tylko część zakryta, to jest nieważne, ale y, jeśli jakiś obszar jest zakryty i go nie widać, bo maska zasłania, no to wtedy ja nie potrzebuję tych wszystkich pikseli, więc wybieram tą warstwę albo tą maskę obojętnie i klikam usuń niewymaskowany obszar. Gotowe. I teraz zostało mi już yy, tylko to, co było tutaj. Cała reszta zdjęcia została usunięta na tej warstwie. Z jakiegoś powodu Photoshop tutaj w lewym dolnym rogu dalej pokazuje, że ten plik, że jego rozmiar się nie zmienił. Nawet jeśli wyczyścicie historię, to pokazuje, że jego rozmiar się nie zmienił. To jest nieprawda. Jeśli sobie zapiszecie plik P S D na dysku twardym w taki, w takim stanie, jak jest teraz, a w takim, jak był przed chwilą, czyli z całą warstwą, to on się będzie różnił rozmiarem o te trzydzieści pięćdziesiąt megabajtów. Tak samo obciążenie komputera yy, będzie, yy, no jeśli nie ma tych pikseli, to nie obciążacie tak komputera. Więc tak sobie robicie z każdą warstwą, która jest częściowo zasłonięta. Ok, czyli jeszcze raz, tak. Usuń niewymaskowany obszar. Gotowe. Ym. No i w sumie nic więcej nie chciałem powiedzieć. Chciałem Wam tylko pokazać te instagramowe akcje. I tak nam zeszło bardzo dużo czasu. Czy są jakieś pytania? A ja sobie przejrzę szybko czat, może już jakieś były. Ym, na to pytanie już chyba odpowiadałem, nie jestem pewny, ale czy będzie powtórka? Będzie, będzie pod tym samym adresem. Ok, no to co? Pytań chyba nie ma, więc myślę, że będziemy kończyć. Ym, aha, no to jeszcze coś. Jeszcze jedna rzecz.
Na koniec przypomnienie, skąd te akcje wziąć. Czyli wchodzicie na tomasz pluszczyk kropka p l łamane przez akcje i tutaj wpisujecie swoje imię, e-mail i dostajecie dostęp do akcji darmowych, albo wchodzicie na wersję pełną i tak czy tak sobie tutaj wejdźcie na tą wersję pełną, bo tutaj jest też opis wszystkich akcji, czyli między innymi tych akcji, które są też w wersji darmowej, bo duża część z nich jest za darmo. Tutaj przewijacie sobie w dół, no i macie po kolei opisy. To nie są opisane wszystkie akcje, no ale duża część, więc wszystko co najważniejsze tutaj jest. I na dole są opisane te akcje, które doszły teraz. Nie wiem, jakie akcje będą dodane w przyszłości. To znaczy, mam kilka pomysłów, ale one są dość trudne do zrealizowania, więc nie wiem, kiedy to się pojawi. Natomiast w tej chwili doprowadziłem tę akcję do takiego stanu, że nie, jestem praktycznie pewny, że nie ma w nich prawie żadnych błędów, że wszystko działa od początku do końca perfekcyjnie, nieważne na jakiej wersji językowej uruchomicie. To jest ważne, bo mm, czasami się wysypują akcje na wersji polskiej, jeśli zostały napisane na wersję angielską. Tutaj czegoś takiego nie będzie. No i doprowadziłem w końcu do porządku te akcje dla starych Photoshopów, więc to, co mówiłem na początku, jeśli macie starego Photoshopa, instalujecie akcję w wersji C S i działa Wam wszystko bardzo, bardzo dobrze. Dobrze, to nie przedłużając, widzimy się w niedzielę na webinarze o fotografowaniu w bardzo małych pomieszczeniach, czyli będziemy sprawdzać, czy na dziesięciu metrach kwadratowych da się zrobić zdjęcie fashion. No, to do zobaczenia, do niedzieli. Cześć. A, to jeszcze, bo jeszcze nie zdążyłem wyłączyć, a się pojawiło pytanie. Czy te akcje są update'em do już wcześniej zakupionych? Tak. Artur, jak masz jakiś problem z zalogowaniem się, to po prostu napisz do mnie maila i, i to załatwimy za chwilę. Okej, no to jeszcze raz. Kończymy. Do zobaczenia. Cześć.